Witam Was serdecznie na moim kanale. Dzisiaj kolejna recenzja firmy, jak tu można zauważyć, Allpowers. Jest to stacja ładowania, plus do tego jeszcze panel przenośny. Pokażę Wam moją kolejną chłopską recenzję. Nie spodziewajcie się tu jakichś testów ze specjalistycznym sprzętem, mierzeniem, czy bateria ma tyle i tyle i czy to tyle i tyle udźwignie. Ja po prostu to sprawdziłem tak, jak ja będę to użytkował i pod siebie. Mm. Może Wam się to spodoba, może Wy też jakieś tam z tego wnioski wyciągniecie. Dla mnie było ważne, czy mi to będzie odpowiadać, jak to wygląda faktycznie, bo dużo o tym słyszałem, dużo o tym czytałem, dużo oglądałem. No ale co innego dotknąć i sprawdzić, a co innego tylko gdzieś tam widzieć na ekranie telewizora czy tam telefonu. Jak widzicie, pogoda nie rozpieszcza, bo kartony lekko mokre, deszcz strasznie pada, więc dzisiaj niestety no nie będzie testu. Czekałem dwa tygodnie w sumie na pogodę, żeby zrobić test z panelem, ile z tego panela faktycznie tego prądu może wejść, ale niestety mamy styczeń. Tutaj praktycznie od miesiąca albo lepiej ciągle deszcz pada, więc nie jest to możliwe. Na pewno na wiosnę będę, zrobię test z panelem, jak to wygląda i na pewno zamieszczę na kanale. A teraz pokażę Wam, jak ten sprzęt wygląda i później przejdziemy do części testowej. No i tak, nie będę tu ściemniał, że już tego nie otwierałem, bo już testy były. Kabel do ładowania, no to standard. Instrukcja obsługi nie ma w języku polskim, ale jest na tyle czytelna i to jest tak nieskomplikowane urządzenie, że naprawdę każdy sobie poradzi. Gruby styropian, fajnie zapakowana, naprawdę tutaj praktycznie nie ma szans, żeby się coś stało. Teraz wyjmiemy to. I tak. Tak to wygląda. Zrobię Wam zbliżenie telefonem. Pokażę teraz co i jak i dlaczego. No i tak, sama stacja wygląda tak. Jest niedużych rozmiarów, to jest model R sześćset. Baterię w środku ma, z tego co pamiętam, prawie tam dwanaście watogodzin. Za chwileczkę przejdziemy, to Wam pokażę dokładnie. I tak, zaczynamy od góry może. Tu jest to bezprzewodowe ładowanie na przykład telefonów albo tam innych urządzeń do piętnastu watów. Szału nie ma, ale jeżeli zapomnicie o ładowarki i kabla, lepszy rys niż nic. Włączmy ją. Tak wygląda po włączeniu. Chwileczkę potrzebuję. Cyk. Ja mam czterdzieści procent, bo używałem, jeszcze nie zdążyłem naładować. I tak. Zaczniemy może od lewej.
Gniazdo na dwanaście woltów, typowe samochodowe, do dziesięciu amper. Lampeczka, kilka trybów. Fajna sprawa. I teraz tak, po prawej no jest tu napisane, żeby włączyć funkcję Bluetooth. Wystarczy trzy sekundy nacisnąć tutaj ten przycisk. Naciskamy, pokazuje się nam ikonka Bluetooth i już możemy dzięki aplikacji połączyć się z tym urządzeniem i zobaczyć stan naładowania, yy, urządzenia, ile prądu dostaje na przykład z panela, albo ile dostaje z, z sieci, jeżeli jest podłączone. Yy, co tu jeszcze możemy? No włączyć lampkę z, przez telefon, włączyć gniazda dwieście trzydzieści woltów i włączyć te gniazda tutaj U S B i U S B C zdalnie przez telefon, więc fajna sprawa. Tu wyłączymy, ale trzeba trzy sekundy przytrzymać. Jeżeli nacisnę tak, tylko krótko, to włączam tą część, czyli wszystkie tutaj te gniazda do ładowania, no typowo telefonów, jakichś tam słuchawek, takich, takich różnych małych pierdół. Tutaj mamy typowe gniazda. Tutaj można do sześciuset watów teoretycznie powinno to pociągnąć. Ja na takim obciążeniu nie pracowałem, nie próbowałem, nie wiem. Maksymalnie jaki pobór miałem, to chyba było sto dwadzieścia z tego co kojarzę, a i bez problemu dawała radę. Nie? Co jeszcze? Odwróćmy ją. O. I tak. Gniazdo do ładowania z sieci. Tutaj mamy kabel. Tu jest gniazdo do panela. I tutaj jest przycisk do zrestartowania, jakby przeładu-, na, na, nastąpiło, że tak powiem, przeciążenie urządzenia, to wtedy to powinno wyskoczyć i, i wciskamy i jedziemy dalej z koksem. Tak wygląda sama stacja. Waga tej stacji to jest pięć przecinek sześć kilograma i muszę powiedzieć, że w ręku fajnie leży, można to nieść bez problemu. Tak jak gdzieś na kemping, ym, to można śmiało tutaj z tym sobie, yy, że tak powiem, podróżować i się w ogóle nie czaić. Yy, przejdziemy teraz do panela, może ja rozłożę go tutaj, ale tak jak mówię, pokażę Wam. No nie ma, nie ma opcji, żeby w ogóle coś tutaj nagrać z panelem, bo pada strasznie i pogody nie ma. Panel wygląda tak, bardzo estetyczny, podoba mi się ten zielony kolor.
No, wygląda trochę jak aktówka. I teraz tak, co mamy z tyłu? Tajemniczą kieszonkę, a w kieszonce mamy wszystkie możliwe kable. Przejściów, tutaj jest kabel do podłączenia bezpośrednio już do panelu, do stacji. Instrukcja obsługi oczywiście. Tutaj mamy wszystko napisane odnośnie tego panela. Po polsku też nie ma, no ale to mówię, to tutaj yy, łatwo można się pokapować, co chodzi. Tu mamy jeszcze przejściówki. Tutaj są kable. O, nawet tak można ładować, super. Fajna sprawa, cały zestaw gotowy do użytku. Jak widzicie, tego nawet nie rozpakowywałem, bo nie, no po prostu nie było gdzie, ale zostawię to. Za chwilę rozwinę panel i podłączę go na chwilę tutaj w pomieszczeniu. Wiem, że to nic nie da, ale żeby optycznie zobaczyć, jak to wygląda. No i tak to wygląda podłączone. Bardzo estetycznie. Ja tu oczywiście podłączyłem do tego, do, do ładowania. No ale tak jak widzicie w pomieszczeniu, no to to jest jeden wat ładuje i do pełnego naładowania dziewięćdziesiąt dziewięć dni, więc no w okolicach kwietnia powinienem mieć panel tak naładowany. No ale nie ma opcji, żeby to inaczej przetestować. Jeszcze Wam tu pokażę z tyłu, jak to wygląda. Tutaj macie takie fajne nóżki, one są wszystkie na rzepy. Do podtrzymywania tutaj tego panela pod odpowiednim kątem. I naprawdę ja jestem zadowolony i nie mogę się doczekać testów, jak będzie słoneczna pogoda, no bo tutaj teraz, no to wiadomo, to żaden test, tylko prezentacja, jak to fizycznie wygląda. Nic. Teraz przejdziemy do części testowej, a później do samego podsumowania. Dzisiaj mamy pierwszy dzień pracy i od razu stwierdziłem, że tutaj położymy sobie to. Zabieramy tego mościa od razu do, do testów. Sprawdzić, jak on się będzie u mnie spisywał. Czy to w ogóle ma prawo bytu. Zobaczmy. Powinien mieć około osiemdziesiąt procent. No ma osiemdziesiąt procent. No i dobra, i tego zabieram. I zobaczymy. Muszę parę baterii do paru urządzeń podładować. Zobaczymy, jak sobie da radę i ile z niego zostanie po dzisiejszym dniu. No i dobra, na początek, na początek weźmiemy, naładujemy. Mam tu kilka baterii do ładowania. Możecie zobaczyć. Puściutka.
I ta jest też puściutka. Tak jest. Muszę to naładować, to jest do sprzętu Milwaukee, do, klucz, do klucza udarowego. Potrzebuję do e, odkręcania wodomierzy. Włączymy tego dziada. Włączymy tutaj. Cyk. Zaskoczyło. Niby ładuje szesnaście watów. No trzydzieści siedem już skacze. Wentylatorek też się załączył. sześćdziesiąt dziewięć. Producent podaje, że tutaj jest niby dziewięćdziesiąt. dziewięćdziesiąt watów, zobaczymy. Jest sześćdziesiąt dziewięć. No i zobaczymy, możliwe, że tak zostanie. Nic, niech to się ładuje, ja idę do pracy, zobaczymy później, ile zeszło na ładowanie jednej baterii. No już na siedemdziesiąt skoczyło nawet na chwilę. Trzy godziny minęły i mamy pięćdziesiąt dwa procent. Bateria jest naładowana, czyli było osiemdziesiąt, czyli dwadzieścia osiem procent potrzebowało tutaj na baterię, żeby naładować. Nic, ładujemy drugą. Już idźmy za ciosem. Dobra, ja to podłączę. No i dobra. Robi się druga, pięćdziesiąt dwa procent. Ta też była pusta, one są trzy amperowe te baterie, obydwie. To lecimy. Druga bateria naładowana, a mi zostało dwadzieścia siedem procent. O, będzie lepiej widać. Więc dwadzieścia siedem miałem osiemdziesiąt, czyli pięćdziesiąt trzy procent zużyłem na ładowanie tych dwóch baterii. Naładuję dzisiaj w domu go do pełna i jeszcze mam do ładowania spawarkę i wkrętarkę i wiertarkę, więc zobaczymy, jak się wykaże. Na dziś koniec testów, ale taka ciekawa obserwacja, bo o godzinie czternastej trzydzieści skończyłem ładowanie tych baterii i zapomniałem wyłączyć przetwornicę. Cały czas przetwornica chodziła, a mamy teraz godzinę siedemnastą trzydzieści, czyli w trzy godziny. W trzy godziny zeżarło mi dwadzieścia dwa procent baterii, bo było dwadzieścia siedem, nie, było dwadzieścia siedem, minus dziewięć, no to osiemnaście procent mi wpieprzyło baterii. Czyli trzeba też zwracać uwagę na to, żeby to przetwornicę wyłączać, bo dość dużo prądu na takim, że tak powiem, jałowym biegu też pobiera i, i niestety, ale no te parę procent to jednak robi różnicę. Podejrzewam, że jakby cały dzień tak było, no to praktycznie całą baterię by mi tylko przetwornica pobrała. Nic, ja ładuję.
Jutro testy dalej, tablety, inne rzeczy do ładowania. Zobaczymy, jak to się będzie spisywać. Dzisiaj kolejny dzień testów. Znowu jestem w robocie. Zaczynamy ładować wszystko, co mamy do ładowania. Tu jeszcze mamy bateryjkę jedną. Mamy cztery bateryjki do ładowania. Jedną dużą za- załadujemy tutaj z Makity. Ona wprawdzie nie jest, nie jest pusta całkiem, ale trzeba podładować, zobaczyć. Włączamy tutaj sprzęciora. Patrzymy. sto procent wczoraj ładowany. Tu już idzie. Tu podłączymy też. Fajnie by było jeszcze, jakby było widać. A, jeszcze mam latarkę taką ledową. Zaraz ją też podłączę. To sobie weźmiemy tutaj z U S B. Tu mamy włączone. Kabelek. Proszę pana, proszę pani. Nie chcę wejść. Tu się ładuje, prawie pusta. Tu się ładuje, tu się ładuje. osiemdziesiąt sześć watów jest teraz pobierane. Niech się ładują, ja jadę dalej. Później, później zobaczymy, ile się naładowało. Tak sobie poddzielam troszkę, żeby mi się to nie obijało, bo szkoda. No, mała elektrownia się tutaj ładuje. O, odczyt się robi. A mi tutaj już Makita dała znać, że się naładowała. To też się naładowało. To jest naładowane. Podłączymy do ładowania. Makitę można wyłączyć, bo Makita już jest pełna, więc nie ma co prądu marnować. Nie mamy go aż tyle. Aż kurczę. Dobra. I zostało nam sześćdziesiąt dziewięć procent. Czyli trzydzieści jeden na tą jedną baterię. To jest pięcioamperowa i te małe są jeden przecinek trzy ampera, czyli one są tam malutkie. I zastanawiam się, czy nie podpiąć tego ustrojstwa i nie spróbować tego naładować, zobaczyć, ile zejdzie. Podłączymy. Podłączone, tutaj już jest charging.
Tu jest ładowanie czterdzieści siedem niby wat bierze. Zobaczmy taką, będzie lepiej widać. Musiałem niestety tak wpiąć, bo inaczej nie ma miejsca. No dobra, zobaczymy, niech to się ładuje. No i tak, spawarka jeszcze nie jest naładowana do końca, ale już tam na pewno zaraz ją mogę włączyć, zobaczymy. Miała na dwieście strzałów. Jeszcze włączę z ciekawości, zobaczymy, na ile ma. Trzeba chwilę poczekać. A jest siedemset dwadzieścia dziewięć, czyli pięćset strzałów mi doszło. Zostało dwadzieścia dziewięć procent. Tu kolejna bateria naładowana. I na, na dzisiaj koniec tych testów. Nie! Klapa się zamyka. Ym... Latarka, latarka naładowana. Tak jest. Yy, ja już pewne przemyślenia na temat tego sprzętu mam, ale to wam powiem w dalszej części. Ja to rozłączam i uciekam, bo strasznie wieje i strasznie zimno. Szkoda, że nie mogę tego przetestować z tymi, z panelami. Ale pogoda jest taka, jaka jest, że nie idzie tego po prostu. Nawet jeżeli bym to podłączył, no to co to tam da. Sprawdzić na pewno sprawdzę, ale na chwilę obecną y, tylko z sieci ładowanie wchodzi w y, grę. Szybkie podsumowanie. Ja tutaj nie będę makaronu na uszy nawijał, przedłużał tego w nieskończoność, żeby tutaj tego, żeby czas nagrywania był dłuższy. Ja jestem z tego sprzętu zadowolony, jak z panelem nie wiem jeszcze, bo tak jak mówię, testy nie były przeprowadzone tak jak powinny być przeprowadzone, nie ma na to pogody. W pochmurny dzień zapomnijcie o ładowaniu z panela raczej. Może jakimś tam, że tak powiem, powolnym ładowaniem ok, ale to by trwało, podejrzewam, bardzo długo przy tej pogodzie akurat, która jest u mnie w styczniu. Sama stacja lekka, fajna, mobilna i tak jak na moje potrzeby, co widzieliście w testach, do czego ja to będę używał, bo tu głównie chodzi o to, do czego ja to będę używał, jak najbardziej na tak. Na kempingi jakieś, pod namioty, na rybki, super sprawa, jest latarka, jest tutaj ładowanie telefonu bezprzewodowe, jakby ktoś ładowarki zapomniał albo nie zapomniał, ale po prostu nie musisz ze sobą ciągnąć tych kabli i tych, tych wszystkich wtyczek. To super sprawa. Bateria dwanaście amperów, no wiadomo, nie jest największa, ale do takiego gdzieś tam podtrzymania tableta, yy, czy tam laptopa przy ładowaniu, żeby tam bateria troszkę dłużej podtrzymała, do ładowania telefonu, jakichś innych mniejszych sprzętów, jak najbardziej na tak. Mi to pasuje do wkrętarek, do y, wiertarki tej dużej Makity, do urządzeń firmy tej Milwaukee, tam y, tych, tych, tych kluczy udarowych, tego wszystkiego. Jak najbardziej na tak, ja jestem zadowolony. To ze mną na pewno będzie jeździć. Sprzęt zostaje ze mną. I co? I będziemy użytkować. Poużytkuję trochę i będę mógł powiedzieć może coś więcej na temat na przykład żywotności tego sprzętu, ale estetycznie wszystko bardzo fajnie wygląda, mi się podoba. Ja Was zapraszam do komentowania, oczywiście łapek, jeżeli się podobało, jeżeli się nie podobało, to też w sumie. No i do subskrypcji. No i trzymajcie się. I widzimy się w następnych testach albo na wystawkach.